As of today, there have been an estimated 1 billion cases worldwide, with more than 20 million deaths, including nearly 15 million children. Countless millions are alive but left with paralysis or brain damage.
Dzisiejszy materiał będzie jednym z najważniejszych, jakie do tej pory nagrałem. I bardzo mi zależy na tym, żeby ten materiał trafił do jak największej liczby odbiorców, ponieważ najprawdopodobniej zaplanowano kolejną pandemię w 2025 roku i bardzo zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób, szczególnie osoby, które uwierzyły w to wszystko, co działo się przez ostatnie 3 lata, żeby te osoby miały świadomość tego, że szykowana jest kolejna pandemia, która wybuchnie w Ameryce, najprawdopodobniej w Ameryce Południowej w 2025 roku. A teraz trochę faktów. W 2019 roku, a dokładnie 18 października 2019 roku, Centrum Bezpieczeństwa Johnny'ego Hopkinsa we współpracy z Billem i Melindą Gates, ich fundacją, ze Światową Organizacją Zdrowia, ze Światowym Forum Ekonomicznym przeprowadzili ćwiczenia pandemiczne, w których przygotowano symulację na wypadek wybuchu pandemii. No, jakimś trafem kilka tygodni później pandemia wybuchła. W tym roku, 23 października, przeprowadzono kolejne takie symulacje. Symulacje, podczas których mamy do czynienia z pandemią w 2025 roku. Pandemia ma wybuchnąć w krajach Ameryki Południowej. W wydarzeniu wzięło udział 10 byłych i obecnych ministrów zdrowia, Fundacja Billa i Melindy Gatesów oraz Światowa Organizacja Zdrowia oczywiście. Chciałbym, żebyście zobaczyli teraz materiały, symulację, którą właśnie przygotowano na to wydarzenie.
Officials in two Latin American countries alerted the WHO of several outbreaks of a new infectious disease that's mysteriously appearing across the region. Severe Epidemic Enterovirus Respiratory Syndrome 2025. Over the past 6 weeks alone, there have been 500 confirmed or suspected cases reported. The virus could cause a severe pandemic if early containment and mitigation efforts are not successful.
There is no substitute for national leadership.
WHO needs to be a voice for the voiceless.
As of today, there have been an estimated 1 billion cases worldwide, with more than 20 million deaths, including nearly 15 million children. Countless millions are alive but left with paralysis or brain damage.
A o globalnym traktacie pandemicznym to jeszcze ktoś pamięta? Ja w marcu 2022 roku ostrzegałem, że to wszystko to jest nie koniec, to wszystko to jest dopiero początek. I mówiłem o tym po to, żebyście byli świadomi tego, co jest nam szykowane. To ja przypomnę. Może tak, w lutym 2022 roku z dnia na dzień wszystkie kraje znoszą nagle obostrzenia w Europie. Ja mówiłem wtedy, że to jest śmierdzące i coś na pewno jest szykowane, bo to jest niemożliwe, żeby w środku tak zwanej którejś tam fali, nie wiem, czy to była 8 czy 30, 50 fala głupoty, I cyrku, i domu wariatów, nagle znoszone są obostrzenia przy tak wysokich wskaźnikach zakażeń. No jednak tak było, więc <laughs> powiedziałem wtedy, niestety wykrakałem, że coś jest szykowane, bo to jest niemożliwe, że z dnia na dzień tak się znosi po prostu obostrzenia w Europie. No i co, za chwilę 2 tygodnie minęły i pojawił się temat Rosji, Ukrainy i wojny. W marcu 2022 roku ostrzegałem o tym, co planuje WHO. WHO wraz z organizacjami, które opłacają WHO i 194 członkami, krajami członkowskimi, w tym Polska, bo tam Polska też należy do WHO, planuje utworzenie globalnego traktatu pandemicznego, takiej konstytucji WHO, która w sytuacji zagrożenia pandemią, w sytuacji jakiejś epidemii, będzie obowiązywała i będzie ważniejsza niż konstytucja danego kraju. I nad tym prace już trwają. Pierwszy taki międzynarodowy organ negocjacyjny, to się tak nazywa, miał swoje spotkanie w marcu 2022 roku, wtedy, kiedy o tym mówiłem. Kolejne zebranie było do sierpnia, chyba pod koniec lipca albo na początku sierpnia 2022 roku. W 2023 roku, czyli w tym roku, ma zostać przeprowadzonych 76 sesji, na których zostanie przedstawione sprawozdanie z postępu prac nad tym traktatem, który ma wejść w życie w 2024 roku. Teraz łączmy kropki. Czy w 2024 roku ta konstytucja zostanie zatwierdzona? Pewnie tak. A w 2025 roku pojawi się pandemia i wtedy nasza konstytucja może przestać obowiązywać. Tak może, ja nie chcę być złym prorokiem. Wiecie, w 2019 roku w październiku, kiedy był event 201, ja byłem w zupełnie innym miejscu. Byłem człowiekiem bardzo mało świadomym i dzisiaj uważam, że jestem jeszcze bardzo mało świadomym. Ja tu nie chcę mówić, że jestem jakimś oświeconym człowiekiem, przebudzonym i tak dalej. Po prostu czytam, interesuję się i szperam, szukam, po prostu dociekam. Natomiast w 2019 roku byłem w zupełnie innym miejscu, byłem daleko, daleko w tyle i wtedy się nie interesowałem zupełnie tym, że ma być jakaś pandemia i ludzie już wtedy ostrzegali o tym, że Bill Gates szykuje się do pandemii, że już przygotowują właśnie na tym evencie 201 scenariusz. I teraz robią to samo, tylko teraz dali nam trochę więcej czasu, bo mamy 2 lata. 2 lata na to, żeby uświadamiać ludzi, że kolejna pandemia będzie mocno zaplanowana, znaczy już właściwie jest zaplanowana, scenariusz jest. Ja mam nadzieję, naprawdę mam gorącą nadzieję, że za 2 lata, za 3 lata wrócimy do tego filmu, który dziś nagrywam i to, co ja mówię, nie sprawdzi się. Bardzo bym chciał. Chciałbym wyjść na takiego wariata, który dzisiaj to, co mówi, jakby Że to się nie sprawdzi po prostu. Bardzo bym chciał, naprawdę. Nie chcę, żeby znowu nam ograniczono swobodę, życie. Nie chcę znowu masowych zgonów ludzi z powodu braku lub ograniczonego dostępu do opieki zdrowotnej. Ja wiem, że na pewno dużo osób, do których ten materiał trafi, nie uwierzy w to, co mówię i uzna, że to są głupoty, jestem foliarzem, szurem i tak dalej. Jest pewna grupa ludzi, która jest tak zamknięta, że oni po prostu umrą w tym. Oni się w tym błocie pandemicznym i tym wszystkim, czym się karmią z tego telewizora, oni po prostu w tym się uduszą, oni tam umrą po prostu. I tyle. I ja wiem, że jest taka grupa ludzi, dla których nie ma ratunku żadnego, po prostu. To są tak zamknięte osoby, że nie da się po prostu im przetłumaczyć. Niestety mam też takie osoby w swoim otoczeniu i naprawdę no nie jestem w stanie im przemówić do rozsądku. A bardzo bym chciał, no ale nie da się zrobić wszystkiego. Do kogo mogę, to mówię. Cieszę się, że mogę mówić publicznie takie rzeczy i sprawiać, że te informacje dzięki wam trafią do innych. I naprawdę mam nadzieję, że wiele osób, które nabrały się na te ostatnie 3 lata, nabrały się, ufały rządowi, ufały tym celebrytom opłacanym, lekarzom opłacanym, którzy mają konflikt interesów, tym przemysłowi farmaceutycznemu. Ja mam nadzieję naprawdę, że jak oni zobaczą ten materiał, to coś w ich głowie ruszy i zaczną się zastanawiać, czy to jest naprawdę możliwe, że można zaplanować scenariusz pandemii, która za 2 lata ma się pojawić. Naprawdę mam głęboką nadzieję, że to się uda zrobić. I dlatego bardzo, bardzo was proszę, udostępniajcie ten materiał. Jeżeli macie jakieś pytanie, jeżeli osoby, którym to podeślecie, miałyby jakieś wątpliwości i zaczęłyby dociekać, chciałyby wiedzieć coś więcej, jeżeli potrzeba, to skontaktujcie się ze mną w wiadomości prywatnej, może w komentarzu, to co będę mógł, no to podeślę, podrzucę, wyjaśnię. Dlatego, że 2 lata wydaje się, że mamy trochę czasu, a tak naprawdę czasu jest bardzo mało i ja nigdy nie lubię nikogo straszyć. Ja tylko chcę, żeby ludzie byli świadomi. Ja też kiedyś byłem nieświadomy i na początku pandemii się strasznie wystraszyłem. Uważałem, że straszna zaraza, bałem się wyjść z domu, naprawdę bałem się, że na rowerze złapię wirusa. To byłem ja na początku, a potem zobaczyłem, że to jest cyrk, że to jest ściema, że wcale nie muszę się tego tak obawiać, nie muszę bać się ludzi. No i potem się okazało, że to wszystko to było grubymi nićmi szyte. Ja jeszcze tylko powiem wam, że jeżeli chodzi o Światową Organizację Zdrowia, to jest organizacja, która jest opłacana ze składek członkowskich, czyli opłaca to tą organizację 194 kraje, w tym Polska, oraz fundacje, no, na przykład Fundacja Billa i Melindy Gatesów, organizacje pozarządowe. I te organizacje Gavi Alliance, Fundacja Billa i Melindy Gates, Fundacja Rockefellera, oni wpłacają więcej kasy niż te 194 kraje członkowskie, więc tutaj warto się zastanowić, czy ta Światowa Organizacja Zdrowia jest organizacją niezależną. Oczywiście, że nie. No, jakby to jest pytanie, na które chyba wszyscy znamy odpowiedź. I Chyba tyle w tym materiale na teraz. Naprawdę, <clears throat> zacznijmy, przygotowujmy się do tego, że to jest nie koniec, że to był początek. W 2009 roku ze świńską grypą niezbyt się udało, w 2020 roku już na pełnych obrotach rządy i Fundacja Gatesów, i Rockefellerowie, i rodzina Rothschildów, i Forum Ekonomiczne, i Schwab, i Harari, wszyscy, wszystkie osoby elity, po prostu, w skrócie elity, uderzyły naprawdę, przygotowały się bardzo dobrze do tej pandemii, która była za nami, ale jeszcze to nie wyszło tak do końca, jakby oni chyba chcieli. I mamy teraz 2 lata, oni teraz szykują się i już wiedzą, jakie błędy popełnili. Teraz w ciągu tych ostatnich 3 lat oni to sobie dopracują. Więc naprawdę bardzo ważna jest nasza rola, żeby uświadamiać ludzi. Wiem, że są osoby, do których nie da się przemówić. Ja zdaję sobie sprawę z tego, naprawdę. I tak jak mówię, te osoby już się pogrzebały żywcem, naprawdę. One już za życia są martwe i nic z nimi nie zrobicie. Natomiast do kogo możecie, uderzajcie z tym materiałem. Po prostu sami zapamiętajcie te informacje, które ja w tym materiale podałem, i rozmawiajcie z ludźmi, uświadamiajcie ludzi o tym, że coś takiego jak epidemia w 2025 roku jest szykowana. Życzę Wam wszystkim dużo siły, dużo cierpliwości, dużo spokoju i energii do tego, żeby działać, żeby robić swoje po prostu. Trzymajcie się i do zobaczenia.